Ladies and gentlemen, madame and monsieur. Przed wami tylko dla was. Nasz dzisiejszy magiczny gość.
Halo? Halo? Dzień dobry, Foka Foczewski z tej strony, kłaniam się nisko. Foka Foczewski z tej strony, kłaniam się nisko, już poza kole. Proszę pana, ja dzwonię w sprawie tablicy PL, proszę pana, do pana. To jest taki przekaz myśli z pustą głową do pana. Czy pan Paweł, tak?
Tak.
Powiem, proszę pana, panie Pawle, ja dzwonię w sprawie krokodyla. Proszę pana, jest taka sprawa, nie ukrywam, nie jest to do końca legalne. Urządzamy walki zwierząt, proszę pana, i czy jest taka możliwość zakupu tego krokodyla, proszę pana. Ja po prostu wystawiłbym tego krokodyla z moim bao bao i one by walczyły, o ludzi by obstawiali.
Pan ja powiedział ogłoszenia, proszę pana.
Proszę pana, kolega do mnie powiedział, że ma pan Paweł i jest pan Paweł na tablicy, że jest przekaz myśli do pana i że pan ma krokodyle do sprzedania. No to dzwonię.
Nie, to jest nieaktualne.
Aha, nieaktualny.